Słyszałam też, że nie można jeść owoców po 15, po 18. Są takie różne godziny, nie wiem dlaczego akurat te.
Siemano, tu ESTE, a wy oglądacie Suchą Masę.
I Zuza, suchą masę.
Dzisiaj kolejne top 10. Tym razem będziemy zestawiali top 10 fit mitów. Mit numer 1. Nie powinno się jeść zaraz przed snem. No i to jest właśnie jeden z takich pięknych mitów, który jest bardzo popularny. Wiele osób twierdzi, że jedzenie zaraz przed snem jest złe, a my twierdzimy trochę odwrotnie. Na pewno jeżeli budujemy mięśnie, potrzebujemy białka. To białko, jak już wspominaliśmy w wcześniejszych filmach, potrzebujemy dostarczać minimum co 5 godzin, ponieważ jest coś takiego jak synteza białek i cały czas potrzebujemy dostarczać tego budulca, żeby najefektywniej budować mięśnie.
Generalnie każde jedzenie, które spożywamy, po jakiejś godzinie nie staje się bardziej kaloryczne. <laughs> Czyli jeżeli zjemy jabłko o godzinie 18, to ma tyle samo kalorii, co jak zjemy je do 22 przed samym snem.
No i oczywiście, jeżeli czujecie jakiś dyskomfort jedząc zaraz przed snem, nie możecie się wyspać, nie możecie zasnąć, no to wiadomo, że nie jemy. Też starajcie się ograniczać te posiłki na noc. Nie jedzcie jakichś wielkich, ogromnych ilości, żeby jednak sen był dobry jakościowo, ale lekka przekąska na pewno białkowa nie zaszkodzi, a pomoże zbudować mięśnie.
Mit numer 2. Trening brzucha robi kratę. To też jest bardzo popularny mit. Dużo osób, szczególnie kobiet, zwróciłam uwagę, że bardzo się skupia na ćwiczeniach mięśni brzucha, takich aktywnych ćwiczeniach typu jakieś brzuszki, unoszenia nóg i tak dalej, z myślą o tym, że zbuduje sobie dzięki temu kratę, że zrzuci tłuszcz z brzucha. A niestety tak nie jest. Żeby uwidocznić mięśnie brzucha, po prostu musimy obniżyć nasz poziom tłuszczu do takiego poziomu, żeby mięśnie były widoczne, no i wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak jesteśmy zbudowani, jaka jest nasza genetyka, jak wyglądają nasze mięśnie, jak obniżymy sobie ten poziom tłuszczu do odpowiedniej wartości, to wtedy po prostu widzimy, jak jesteśmy zbudowani. Także podsumowując, ćwiczenia na brzuch nie sprawią, że będziemy mieli kratę.
Muszę się przyznać, że również wierzyłem w ten mit. Kiedyś myślałem, że robiąc brzuszki będę miał kratę, po czym, kurczę, nie było tej kraty. Ja robiłem, pamiętam, szóstkę Weidera, to było takie dosyć popularne i się zaczynało od 5-minutowego treningu brzucha, kończyło na 45 minutach brzucha. Słuchajcie, to jest nawet nie budowanie mięśni, tylko to jest cardio i dosyć słabe cardio, bo angażujące tylko jedną partię mięśniową. Nie byłem w deficycie i po prostu ten brzuch się nie odsłaniał. Miałem mocny brzuch, tak, wzmacnianie mięśni jak najbardziej, ale żeby zobaczyć te mięśnie, jednak trzeba spalić tłuszcz, który je otacza. Brzuch jest na tyle problematyczny, że zazwyczaj tracimy tłuszcz z brzucha na końcu. Zależy oczywiście od genetyki, ale głównie tutaj mężczyźni trzymają najwięcej na samym końcu w okolicach brzucha. I to jest też taki wyznacznik poziomu obtłuszczenia. Patrząc na brzuch można łatwo oszacować, jaki procent tłuszczu człowiek posiada. No chyba że naprawdę ma takie geny, nietypowe, gdzie ten brzuch jest wycięty, a na przykład nogi są zalane. Lecimy dalej. Mit numer 3. Alkohol to puste kalorie. No, wiemy <laughs> dokładnie, że alkohol to nie są puste kalorie, bo alkohol ma 7 kalorii na 1 gram. Jest to produkt bardzo kaloryczny. Wystarczy dorzucić sobie 5 piwek dziennie i zobaczyć, jak się zachowa wasze ciało.
Możemy powiedzieć, że jedno piwko ma około 250 kalorii.
No, czteropak 1000, dziękuję, połowa dziennej diety. Najgłupszy mit chyba ze wszystkich. No wiadomo, że alkohol ma kalorie. Też się zastanawiam, skąd ten mit mógł powstać w ogóle. Jak ktoś może myśleć, że alkohol nie ma kalorii?
Do picia wygląda jak woda, <laughs> może dlatego. Mit numer 4. Po treningu powinno się od razu coś zjeść.
No to jest jeszcze mit chyba z lat 90., gdzie każdy w torbie miał banana i shake białkowy i muszę powiedzieć, że też wierzyłem w ten mit.
<laughs> Tak.
To jest tak naprawdę dawno przeterminowany mit, ponieważ dobrze wiemy, że synteza białek występuje co 5 godzin. Jeżeli zjemy zaraz przed treningiem, to nie musimy jeść od razu, możemy odczekać te 5 godzin, żeby dostarczyć białko. Chyba że robimy bardzo intensywne cardio, które trwa ponad godzinę i jest naprawdę na wysokim poziomie. Jeżeli jesteśmy oczywiście już sportowcami, no bo nie mówimy tu o jakimś spacerze. Wtedy owszem, wtedy musimy dostarczyć kalorii, ponieważ spalamy tyle, że nasze ciało potrzebuje tej energii. No ale w normalnym wypadku, jeżeli jesteśmy na siłowni, robimy trening siłowy plus jakieś cardio, a jedliśmy przed treningiem, nie musimy koniecznie jeść, chyba że jedliśmy powiedzmy 3 godziny przed treningiem. Wtedy tak, wtedy musimy zjeść. Pamiętajcie, żeby po prostu zjadać coś co 5 godzin. Mit numer 5. Duża ilość białka szkodzi. Tutaj musielibyśmy zinterpretować, co to jest duża ilość białka, bo jeżeli zjadamy przeciętnie powiedzmy pół grama białka na kilogram masy ciała, to jest tak naprawdę bardzo mało i chcąc na przykład zbudować masę mięśniową albo schudnąć, to powinniśmy tego białka jeść więcej.
Jeżeli jesteśmy osobami zdrowymi, które nie mają żadnych problemów z nerkami przede wszystkim oraz z wątrobą, to nawet 3 gramy na kilogram masy ciała nam nie zaszkodzą. Dosyć trudno jest uzyskać wynik powyżej 3 gram na kilogram masy ciała białka.
Białko jest bardzo sycące na pewno.
Jak jemy aż tak dużo białka, to po prostu jesteśmy na tyle najedzeni, że więcej nie potrzebujemy i ciężko jest po prostu ten próg jakby przekroczyć, także nie martwiłabym się tutaj o białko u zdrowych osób przede wszystkim.
No. A powiedz, Zuza, może jest jakaś taka liczba, która jest szkodliwa, górna granica, ile powinniśmy zjadać?
Wszystko zależy od tego, jak funkcjonują nerki, bo to głównie o próg nerkowy tutaj chodzi w spożywanym białku. Żeby po prostu tego białka nie było aż tyle, żeby przekroczyło próg nerkowy, bo wtedy zapychają nam się kanaliki nerkowe i robi się problem z niewydolnością nerek.
Czy...
Taka przeciętna osoba, która ma zbilansowaną dietę, no to nie przekroczy tych 3, moim zdaniem, gramów na kilogram. Mit numer 6. Owoce są złe przy redukcji masy ciała. Bardzo dużo osób boi się owoców ze względu na fruktozę.
Straszny cukier, który się w nich znajduje. Słyszałam też, że nie można jeść owoców po 15, po 18. Są takie różne godziny, nie wiem dlaczego akurat te. I nie, owoce wcale nie są złe. Owoce są dobre, bo zawierają dużo wody, zawierają witaminy i minerały. Fajnie jest też wiedzieć, ile owoce mają kalorii, wtedy wybierać te owoce, które są najmniej kaloryczne, na przykład truskawki, które polecamy zawsze za każdym <laughs> razem. Możemy wtedy obciąć te owoce, które mają trochę więcej kalorii, czyli nie wiem, banana czy tam awokado. Owoce wcale nie są złe i powinniśmy je wpleść do naszej diety.
Pamiętajcie, że nie tyje się od danych grup spożywczych, tylko od bilansu kalorycznego. Jeżeli jesteście w nadwyżce kalorycznej, tyjecie, nieważne co jecie. Możecie tyć na warzywach, jedząc samego brokuła, a możecie chudnąć na przykład na McDonaldzie. To wszystko zależy od tego, jaki macie bilans kaloryczny. Koniec, kropka. Mit numer 7. Cukier jest zły. Cukier nie jest zły. Jak już wcześniej wspomniałem, bilans kaloryczny i nadwyżka kaloryczna to jest coś, od czego tyjecie. Tak naprawdę moglibyście jeść sam cukier cały dzień i moglibyście gubić wagę. Cukier, wiadomo, jest na pewno jakoś uzależniający dla niektórych, jest bardzo gęsty kalorycznie, dlatego łatwo po prostu zjeść go za dużo, przekroczyć właśnie ten deficyt i być w nadwyżce. Unikanie cukru na diecie, na redukcji na pewno jest wskazane, aczkolwiek cukier was nie zabije, bo cukier to jest po prostu energia, to są węglowodany, bardzo szybko dostajecie kopa energetycznego, jeżeli jesteście na przykład jacyś osłabieni, jeżeli długo na przykład jeździcie rowerem, spacerujecie czy biegacie, robicie dużo cardio, najlepiej wtedy właśnie zjeść coś z zawartością cukru.
Mit numer 8. Słodzik jest zły. Słyszałam, że słodzik jest rakotwórczy, że zabija. Ogólnie wiele jest mitów na temat słodzików. Szczególnie aspartam jest chyba takim słodzikiem, który ma najgorszą sławę, bo było jakieś badanie bodajże na szczurach laboratoryjnych, które wykazało, że powoduje raka. Powoduje raka tylko u szczurów laboratoryjnych i w dawce takiej, której żaden człowiek chodzący po tej ziemi nie jest w stanie przejeść.
Nie przeje.
Jeżeli jesteście na redukcji, chcecie sobie tę redukcję ułatwić, to jak najbardziej używajcie słodzika, zastępujcie wtedy zawsze, kiedy się da, biały cukier słodzikiem. Na pewno was to nie zabije.
Mit numer 9. Zdrowa żywność nie tuczy. To, że w nazwie produktu jest fit, nie znaczy, że ten produkt jest <laughs> niskokaloryczny. Pamiętajcie, liczy się bilans kaloryczny. Również możemy przytyć, oczywiście jedząc fit produkty, które też mają kalorie. Mają oczywiście mniej tych kalorii, ale jeżeli zjemy wystarczająco dużo, będziemy tyli.
Podobnie jest też z produktami typu bio. Bardzo często produkty typu bio mają wręcz więcej kalorii niż produkty klasyczne. I tutaj nie mówimy tylko o bio i o fit produktach, ale również o produktach, które są uważane za bardzo zdrowe i bardzo dobre, tak jak na przykład orzechy, ale są mega kaloryczne. Wiadomo, że fajnie jest zjeść orzechy, bo są zdrowe, dostarczają dużo dobrych tłuszczy, ale na redukcji musimy z nimi uważać. Mit numer 10. Trening siłowy spala mega dużo kalorii.
To nie spala wcale dużo kalorii.
No i co?
I tyle.
Trening siłowy, mimo że jest bardzo wymagający, bardzo często się przy nim męczymy, nie spala wbrew pozorom dużo kalorii.
Jest to związane z intensywnością tego treningu. Przez bardzo krótki okres czasu podnosimy nasze tętno i wykorzystujemy bardzo dużo grup mięśniowych, jeżeli robimy jakieś złożone ćwiczenia oczywiście. Tak naprawdę podnosimy tylko ten poziom na bardzo krótki okres, do 40 sekund, do minuty. Robimy serię, później odpoczywamy około 2-3 minut, robiąc oczywiście optymalny trening siłowy. Na pewno ten trening jest ciężki mentalnie również, ponieważ musimy pobudzić bardzo mocno swoje mięśnie, wejść na te maksymalne obroty i to jest obciążające układ nerwowy, przez co może się wydawać, że spalamy Bóg wie ile, a tak naprawdę nie spalamy aż tak dużo. Więcej spalimy na pewno robiąc cardio.
Tak dla porównania, 100-kilowy mężczyzna podczas rzeczywiście ciężkiego treningu siłowego jest w stanie spalić 200-300 kalorii. Jeżeli chodzi o cardio, to w trakcie 2 godzin 100-kilowy mężczyzna jest w stanie spalić, myślę, że do 1000 kalorii.
Tak, cardio jest bardzo ważne, pamiętajcie, róbcie swoje cardio, dbajcie o serce, spalajcie tłuszcz i nie wierzcie w mity. Od nas chyba wszystko. Wszystko?
Tak.
Wszystko. Sprawdzajcie kolejne filmy.
Po plany treningowe, dietetyczne i treningi personalne zapraszamy na naszą stronę internetową.
Subskrybujcie kanał Sucha Masa, łapcie zajawkę na suchą masę i do następnego. Już tak lepiej pstrykać.
Pasuje Ci? O Jezu, już przestań!
Tak, pstrykniemy jeszcze tylko.